Uwaga, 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 proszę Państwa, zaczynamy! Powoli zaczynamy, 18:59, jest 19, zaczynamy, no, ostatni event, prawdopodobnie ostatni event w FC25. Kończymy obrzydliwe shapeshiftery i to jest świetna informacja i zaczynamy cudowny event, event fanu, czyli event Futties. Mamy Van den Vena. Zapraszam Was na stronę fcoins.gg. Możecie tutaj kupić monety do FC25 w najlepszych cenach na rynku. A z kodem OSKAR dostajecie ich 10% więcej. Ponadto jest tutaj pokrywany 5% podatek od EA. Dostawa coinsów jest bezpieczna, a dzięki zautomatyzowanemu systemowi możecie je zamawiać 24/7, a średnia realizacja zamówienia zajmuje 15 minut. Na stronie możecie także sprzedać swoje coinsy, brać udział w konkursach, sprawdzić status zamówienia oraz oczywiście w razie potrzeby skontaktować się z supportem. Także jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam Was do opisu i pamiętajcie o kodzie OSKAR. 11 składów, świetne statystyki, no tu każda karta będzie miała świetne statystyki, więc tutaj trzeba będzie bazować na sympatiach raczej. 5 na 5, 193 cm, wszystkie playstyle do obrony, rakieta do tego, fenomenalna karta, 8, 7, 8, 8, 9, ok, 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 ok. Z 700, 800 tysięcy coś takiego pewnie będzie kosztowało. Dalej, Davor Šuker jeszcze jest do odblokowania. Można na wypożyczeniu zrobić i sprawdzić, jakby ktoś chciał zrobić. Czy ja jestem zainteresowany tym Szukerem? Nie wiem, <laughs> nie mam pojęcia. Może go zrobię na wypożyczeniu. A jest, rzeczywiście, powtarzalny pik 93 plus 1 z 5. Będzie grind, proszę Państwa, będzie grind. A nie, nie będzie, bo nie ma paczek powtarzalnych, nieważne. Dobra, ewolucja, ewolucja, ale pik fajny. Zaraz zobaczymy wymagania, tylko sprawdźcie tą Evo. Pokażcie mi to. O, darmowa ewolucja. To jest coś, co mi się podoba. Tak jest, determinacja talentu. Kurde, <gasps> Żulit. Kurde, nie mogę go zobaczyć. Ale czekajcie, Camavinga? Co to robi? No w sumie niedużo. <laughs> Ale ładny design daje, nie? Kurde, ten Camavinga będzie miał zaraz wszystkie playstyle, nie? No, Kama, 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 what? Ale Zidane mi kusi trochę, ale nie wiem, czy lepszych Zidanów nie ma na rynku, nie? I tańszych w sumie. Ale ten Jude Bellingham. I tu już zamiast karnetu ja bym go brał, nie? Zamiast tego w karnecie, bo to już bez sensu wtedy by było. Fajnie. Dobra, zobaczmy tego Teo. No ale to darmowo Evo, to trzeba będzie się na coś zdecydować, bo to aż głupio, żeby nie. Ale tutaj ta ewolucja nie podnosi jakoś dużo. Tak powiedziałbym, na pewno kosmetykę daje i może jakąś gorszą kartę tu lepiej wrzucić. Pan czyste konto, SO pasuje. No ja już chyba, sorry, mnie Teo nie przekonuje, nie? Chociaż czy to mu jakoś tak bardzo podnosi trochę fizyczność, nie? A i dribbling.
No bo on ma dobrze wymaksowane te staty już, nie? Kurde, no dobry, dobry ten sztamik, ale tutaj chyba... Zobaczę tego Teo jeszcze. Bo Teo może być mocny. No daje mu to playstyle... O kurde, no ten Teo dobry. Rakietę mu to daje, nie? To jest dużo. Tu jest pula kart do trafienia, to są wszystkie karty, jakie można trafić. Lecimy z pack openingiem. Trochę mam tego, mam piki, mam nagrody za rivalsy, mam odebrane nagrody za ostatnie levele w poprzednim karnecie. Oprócz tych leveli, gdzie był Kaka oczywiście i Leao. Zaczynamy od pików, proszę państwa. Dużo kart do trafienia. No ja myślę, że z 50 możemy trafić. Z kart specjalnych. A jakby tak wpadły 3 futisy, to byłoby super. Dobra, zobaczmy. 1 z 3, 8, 7 plus. Czy już tutaj coś trafimy? Jezu, McAllister, spoko. <laughs> Już się troszeczkę bałem, że bez karty specjalnej w piku 8, 7 plus. McAllister, spoko. No teraz to już będzie kolorowo, proszę państwa. W końcu. Zobaczmy. Pan King. Carles, Jezu, to jest jakiś pik kart specjalnych? Ej, fajnie, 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 kolorki są kolorki, woohoo! Zobaczmy dalej, złota karta, Terstatua, Rodri i Petrowicz. Kurde, biorę złotą kartę, bardziej mi się opłaca. Nie, no niesamowite, niesamowite. Gówniane karty pewnie będą po 15k kosztować, ale to, że są kolorki, to cieszy, nie? Dobra, kolejny, o! A, o! O, dobra, Rord. Dobra, weźmy tego Hugo Bueno. Widać, jak te piki się otwierają, patrzcie, jak to muli. No ale nie dziwne, no ludzie po 2 tygodniach shapeshifterów nie grania w końcu weszli do gierki, nie? I Gesson, nice, witam Gesson. Kenny Dalglish 93, spoko. No on większość życia, no, <laughs> większość życia drogi był. Nie no, w sensie większość FIFA drogi był, nie? O, Wall 95, nice, idealnie do jakichś, wiecie, no na przepałę. Milito i Vidic. Kurde, Vidicia biorę pod Evo jakieś. I Lukas, dobra, bierzemy Trencika. Będzie totsik pod jakieś, wiecie, wyzwanka w SBC. Dobra, i ostatni pik 8-8+. Co tu będzie? Proszę, jeden Futis, dajcie Futis, please, jeden. Taylor, Lineker. No i nie ma Futisa jeszcze, ale ile kart specjalnych trafiliśmy na starcie? I teraz tak, start mistrzostw. Ile trzeba winów zrobić? 11 winów. Rosicki, jo, ale 11 winów. No i ludzie będą wychodzić, nie? Ty, za 13 rozegranych meczów jest 10 razy 8-5. Grubo. I tutaj jeszcze pik Futis na... Ło, kurwa, ale piki, ej, powiem wam. I tu jeszcze, o kurde, fajnie. Fajnie, szczerze mocne to jest mocne. Tutaj mamy Hansko dla PLKD. Będzie musiał codziennie grać w tą grę, żeby go odblokować. No to pozdro. Znowu są tygodniowe rozgrywki, trzeba zagrać w mistrzostwach i w rivalsach po 5 meczy. I teraz tak, 5 razy Futis albo, wiecie, go... Jezu, co to jest? GOTG, co to jest GOTG? 96+, to są te kobiety, tak? Ej, zadania w drafcie, ej, zadania w rajw... O kurna, ty ile zadań dali! Panowie!
Brawo EA! Ej, jestem w szoku. Ale czad. Znaczy oczywiście ja mam nadzieję, że to są piki z futisami. <laughs> A nie, że to są jakieś złote karty, nie? Bo to <laughs> może się okazać, że to są też złote karty. O, sukcesja. Ty, ikona sukcesji. Podwójny? Nie, ale jest. 11. karta trafiona. 11. karta specjalna. O! A nie, to jest ta urodzinowa. <laughs> SO, USA, NWS. A nie, a to nie jest GOTG? Ty, jak nie znam. Ej. A to nie jest nie, to nie GOTG. Nie, to urodzinowa. O, Tots! Co, Tots? Bigas. Nice. Tu już nie ma nic słabego. Dobra, 3 razy 8, 5. Zobaczmy, zaczynamy od tych lepszych paczek, ale już gorsze. Zaczynamy już lepsze paczki, ale jeszcze gorsze z tych lepszych. O. Dobra, skip, no przecież nie będę Centuriona z października podziwiał. To był Declan Rice i pani Bombastor. Jest! Urodzinówka. A, złota! Jej urodzinówka, dobra, to skipper. Uuu, ratlerek. Dobra, jedziemy. 7 paczek 10 razy 8, 4. Pozbądźmy się tych paczek 8, 4. To jest ikona? Ikona Winter? Ej, teraz można sobie na spokojnie poprzypominać wszystkie designy walkoutów, jakie były. No to jest Summer jako pierwszy oczywiście, ale kto będzie winterowy? Kenny Dalglish drugi raz, kurczę. To mam chyba już 15 kart trafionych specjalnych. Muszę liczyć, żebym do odcinka miał później. Żebym sam nie musiał liczyć. O kurna. <laughs> Złota karta. Kolejne 10 razy 8, 4. Trzy paczki z Nie. Jak mi lecą karty specjalne, to chociaż nie zwracam uwagi na to, jak bardzo serwery zamulają. Ale jak teraz trafiłem złote karty, to zacznę się przypierdzielać dosłownie wszystkiego w tej grze. Także specjalna. Mamy to. W końcu przełamanie, proszę państwa, po 5 paczkach. Dobra, skipuję. To jest pani Popek. A oprócz? Bo nie wiem, co to... A, Pavard, okej. Tu Foot Fantasy było, kurna. Dobra, jestem... Dobra, skip. Ja muszę się cieszyć, że tu karty specjalne Beasley lecą. A nie, że widzę kartę specjalną, to skipuję. Nie, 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 tak nie mogę. Dobra, no i teraz już naprawdę. Tu już są takie paczki, że mucha nie siada. 3 razy 8, 6. Zejdźmy teraz tych over... 2 razy 8, 6. Dwie paki takie mamy. Dym, z dymem, z dymem. Okej. <laughs> Ale drop. Dobra, reset gierki, bo tutaj trzeba wymieszać troszeczkę. Dobra, i widzimy dobrą kartę. Tylko kurde, ja nie wiem jeszcze, ja muszę trafić... O kurde, serio? To będzie pojedynczy, specjalny z 7 razy 8, 6? Jezu, jeszcze Acosta jakiś. Dobra, 20 razy 8, 6 plus wymienne. Za Rivalsy, proszę państwa, za Rivalsy. Za ligę elitarną, niech się wiedzie. Coś czuję, że to będzie pojedynczy, nie?
Nie, to będzie McAllister, dobra, to będzie podwójny. McAllister razem z Bisleyem. O kurna, 1, 2, 3, 4, 5, 6. No i teraz pytanie, czy lepiej te karty quicksellować, czy brać do klubu? Chyba Quicksell czy co? Co byście robili? Chyba Quicksell, nie? Ile? Przecież oni tam gówno kosztują. Tego się nie sprzeda pewnie za tyle. To 80 tysięcy z paczki, dobra. Tyle to ja z nagród jeszcze chyba nigdy nie wyciągnąłem, nie? Naprawdę. Dobra, jeszcze jedna paczka wymienna. Widziałem 3 razy 89 plus. To było jeszcze za karnecik. Zobaczmy. Zobaczmy. Grassroot. Aj, z McAllisterem. A to jest ten. Ej, to on 55K kosztuje. Ej, to akurat W. Ej, dobra, ale ładnie się zarabia coinsy, nie? I to jest właśnie kwintesencja Futties, że otwierasz jakąś dupną paczkę i quicksellujesz karty i tu idzie zarabiać, zarabiać w kółko. Kurde, nie wiem, ile już tych kart specjalnych trafiłem, ale z 30 pewnie, nie no, więcej, może już, kurde, będę musiał liczyć na odcinku chyba. Dobra, mamy Team of the Season. Kurde, ej, nie wiem, co to jest. Dobra, to musi być karta specjalna, bo taki gościu na pewno nie ma. Właśnie. Dobra, Simon i Moreno. Dobra, 3 razy 8, 8. Dajcie. Ej, jak ja nie trafię dzisiaj Futtiesa, nie? To jest chyba urodzinowa. Właśnie nie wiem, jak wygląda walkout Futties. A to jest? Ikona! Greats of the Game? Nie. Dzięki EA. Dobra, dwie paczki 10 razy 8, 5. Jedna chyba od EA, druga za architekta. Tamta pewnie była darmowa od EA, nie? A to już widać, to widać, że już jest z architekta. PO, Niemcy, chyba Joshua Kimmich, nie? Joshua Kimmich to chyba będzie sukcesja, tak? A nie, okej, Champions League. Spoko, 94 overalla zawsze na propsie. I pan Bigos. I mamy! Ikona Futties trafiona. Kosztuje jakieś 15 tysięcy, ale jest. Liczy się. Pierwszy Futties oficjalnie trafiony. Szkoda, że oczywiście animacja się nie pokazuje, ale rok temu chyba też był jakiś błąd z animacjami. W sensie, że te ikony Futties też nie pokazywały się jako pierwsze. Tak mi się coś kojarzy. 10 razy 8, 6. Zobaczmy, 10 razy 8, 6 to musi być dobra paczka. Jest TOTS. No dobra, ale co oprócz tego? To będzie Kogel Mogel? A, Gwen to ty. Okej. I Krupi, ale dobra, ej, całkiem sporo toców mi leci. Jak na to, że chyba jest 6, przynajmniej tak mówiliście. Ajdź, nie ma nic więcej. 10 razy 8, 7 za Rivalsy, za elitarną. Zobaczmy, no to już trzy takie turbo mocne paki. Greats of the Game, to jest na pewno Greats of the Game. PO, Francja, League One, Ligue 1, sorry, Ligue 1, nie wiem, kto to. Sasic, ale ładny. Kurna, ładny walkoucik, ładnie to wygląda, ładnie, co? O, Graham Hansen, jakoś miałem laga przez chwilę.
Ale to jest całkiem przyzwoity traf. Zobaczmy. Futis, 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 jest, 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 trzeci Futis będzie. SO, Serie A, okej, to będzie Pavard chyba, co? McCabe, ale 97 overalla. Dobra, ile ona kosztuje? Nie no, ale ją chyba i tak grać nie będę. Z całym szacunkiem do tej pani. Zobaczmy, czy będzie czwarty Futis trafiony. Proszę, po prostu, bez przedłużania, 3 razy 90 plus. Kurde, to chyba nie jest Futis, to jest urodzinówka, nie? To nie jest dobry znak. Chociaż Aitana Bonmati to nie jest wcale zły traf z urodzinówek. Wiadomo, mogło być lepiej. Ale nie jest źle. I oprócz tego Luis Figo! Jest, jednak jest Futis! Nice! Dobrze, zobaczmy, proszę państwa. Trzy piki, trzy nowe piki, jeden z pięciu. Czy coś fajnego wpadnie? U Kozaczka w sumie nic. W sumie nic fajnego nie wpadło. Także może szczęście przyszło do mnie. O, Ekitike. Nowy piłkarz Liverpoolu być może, ale weźmiemy sobie brąz. Wow, ale dobra, chociaż tocy lecą, nie? Moise, a on chociaż Moise Kean dobry jest, nie? I mamy kartę Globetrotter. Dobra, delektujmy się tym. Jeszcze póki mi się to w miarę nie znudziło, delektujmy się tym. O, kurna, Kante. Ale ja powiem wam, że słabo pamiętam ten event Globetrotter. Być może był bardzo gówniany. Tocik cieszy, bo do SBC-ków się przyda, nie? Beraldo. To nie był Tots? Oj, Barnes, no nie, duplikat. Kurna, czemu to się... Ale to jest tak gówniane, że to się nie pokazuje. Dobra, to otwórzmy tego pika 90+. Trochę dzisiaj zarobiliśmy, chyba właśnie 175 tysięcy. Tak, jest, dokładnie tyle zarobiliśmy, bo startowałem z 70 tysiącami coinsów, także no zobaczmy, czy to jakoś odda. Te piki są fajne. Pani George. Okej, ja liczę na same karty specjalne tutaj. Rudiger, mam go akurat. Endler. Oj. Pavard. Oj, chyba George biorę, nie? Joro. O, bierzemy George 94. Kurde, może nie był to dobry pomysł, <laughs> jednak do końca z tym pikiem nowymi kartami grać. Dobra, to gramy kwali, zobaczymy. Być może po kwali kogoś wydupcymy tutaj. Dobra, zobaczmy, składzik rywala. Okej, Olise i na ataku McTominay 98, dobra. Karny, jaki głupi karny! Ale to identycznie jak... Ej, gra jest bardzo realistyczna i to akurat Rudiger popełnił błąd. Jest 1-0. Kurde, ej, dobrze ta McCabe wjechała tutaj. No dobra, i szybkie kwali mamy. <laughs> Dobra, bardzo szybkie, szybsze niż myślałem. Dobra, zobaczmy, jeszcze 5 paczek, 10 razy 8, 4 przed FUT Championami. No i liczymy na jakieś karty specjalne, nie? No i jest Dante ekstra. Dobra, tu akurat nie ma, ale dlaczego na przykład Dante nie wyszedł jako karta specjalna, wiecie, w sensie nie miał swojego walkoutu? Od czego to zależy? No i jest, i mamy kartę urodzinową.
Jest Nusa i w sumie dobrze, że skipnąłem. O, mamy kartę Entoty, Toty nominacja. To jest to tak, bo tam o, Fede Valverde, jego akurat też mam. Akurat w tym roku Toty nominacji miałem dużo, nie? Tych Totych wyróżnionych. Od groma ich trafiłem, chyba tam nie trafiłem tylko Haalanda. I chyba Wirca? No tam trzech kart. O, ale teraz mam szansę nadrobić, bo <laughs> kolejna Toty nominacja. O, Valverde znowu nice. No fajnie, że trafił, ale czy ja bym grał Angerer na bramce? Dobrze, Martial. On ma low drivena, ma, no to dzięki. 1-0. Fajny ten Martial. Ja lubię jego sylwetkę na napastnika. I Martial. Fenomenalnie. No i pięknie. 3-0. Harvey Barnes? Kurde, jak on się nazywał? Chyba... Nie. Nie, to nie Harvey Barnes. Jakoś inaczej. Harvey Barnes chyba był w Leicester, nie? No pięknie, Martial 4-0. No ale tutaj jest liga weekendowa jaka jest, czyli gościu nie wyjdzie. Powiem wam, mam takie skrzydła, które kibic Barcelony od razu pokocha. Luis Figo na prawej stronie, Vinicius Junior na lewej. I jeszcze rzut karny. Brawo Vini, brawo. No i pięknie. 5-0. Ładnie Marcel, 6-0. 5-0 to nie była granica bólu, ale 6-0 jest granicą bólu? Nie rozumiem. Dobra, mamy 1-0. Dobra, zobaczmy. Konate, Sztamik po jakiejś ewolucji. Ronaldinho z pięcioma playstylami Czech. Vini? 1-0. Ej, myślałem, że spalony. Byłem pewny, że spalony. Kurde, ale tego Ronaldinho to zazdroszczę, nie? Ronaldinho Shapeshifter, jeszcze zmieniony na SPO. Dobrze, ale ja wczoraj grałem w Rivalsy w pierwszej lidze, bilans 1-10. Ja jestem gotowy na takich rywali, nie? Wczoraj ja już byłem mentalnie styrany. Gorzej dzisiaj nie będzie, na pewno. Dobra, Emege, ty jesteś napastnikiem, pamiętaj o tym. Brawo, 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 ale kalma, kalma ma Martiala. Spalony, chłopie. Ale dobra, widzicie? Już mu się jaja skurczyły. Bo już zaczyna robić fręczyki, bo przegrywa 2-0, nie? Kurde. No i 2-1. No i niestety Ricardo Kaka. <laughs> O kurde. O, jeszcze Greenek. Ale powiem wam, jakoś mam wrażenie, że gościu w ogóle nie ma skilla, ale nadrabia to wyuczonymi schematami. Uważam, że jest totalnie średnim graczem, który umie schematy robić. Może jednak nie? A, jeszcze się przesunąłem. No kurde, i chyba przegrywamy. Jest, dobra, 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 4, 4, 3, może to nie koniec. Nie, już taka, nie, już dobra, już trochę... Nie, no dobra, kurde, no za późno chyba się obudziłem. Może jakbym umiał Frenczyki, chociaż czekajcie, jeszcze mamy akcję. Fajnie, że mi puściło, no szkoda, szkoda. Dwa oczekiwane gole przy czterech bramkach. Ja miałem 3-4 przy trzech. No szkoda, szkoda, szkoda. No ale cóż, no, tym razem był lepszy. Może jakbym lepiej uczył, może jakbym lepiej bronił z tych Frenczyków, to bym wygrał. Albo lepiej grał w obronie. Gramy dalej, gramy dalej, nie poddajemy się. Van Dijk. Okej, no to taki, powiem wam, składzik, to spic na jesień, nie wiem. Może to jakieś odkrycie będzie. Zobaczymy. Oby nie.
No i pięknie, ale akcyjka poszła, co? No i mamy Rage Quita. Tak? Pięknie, 2-1. Dobra, rzadki piłkarz 8-5+. O, Futties! LOL, z takiej paczki. Kto to jest? Kluivert? W końcu, ej, widzę ikonę! Widzę ikonę! Widzę walkout ikony, co nie jest normalne, to się nie zdarza w normalnych paczkach. Ale tu się to zdarzyło, bo to jest paczka z jednym piłkarzem. No, jest Champions League, czyli to będzie... Dobra, skipuję. Albo Fede, albo Kimmich. Kimmich, fajnie. Zobacz, Vicario Maldini, okej, myślałem, że ten 98. Butra, Smith, Kaka, Leao, czyli taki... Aj, no nie, no Vini nie przepchnie, ale wykiwał pana Maldiniego. No i tu będzie żółta lub czerwona. No nie. <laughs> No i będzie gol, niestety. Butra, low driven, no to było pewne. No i no czemu Crouchy, Crouchy? Ja mam wrażenie, że on miał to na rękach, ale puścił. Dobrze, Crouchy, ale będzie gol. Nie ma, wow, Kaka to spieprzył. Ale ma to, ma to, ma to, to jest 3-0, kurde no. Jezu, ale on w ogóle nie ma oporów, on idealnie gra w obronie. To jest ideał, jeżeli chodzi o grę w obronie. Ideał. Może zaraz odda, zobaczymy. Dobra, 4 piki, potrzebuję wzmocnień. I jej, przegrałem meczyk. Pomóżcie mi jakoś. Super, ale Walsh fajna. Wilson, okej, nie jest to zły traf ogólnie. Ej, Mbanzu. Tocik Simon, spoko. Sams, no dobra. 40, o, 44. Kurde, dobra, 48, dobra, mamy. Mamy pana Thurama, no zobaczymy, zamiast Rojsika, bo ja tak wiecie, ja tak chcę na szybko grać, a tu trzeba ładnie zagrać. Tu trzeba na spokojnie, biegać tymi pomocnikami, patrzeć, co rywal robi. A ja taki dzisiaj może trochę rozkojarzony w tych meczach. Ej, to jest abstrakcja, ale dobra, nieważne. To jest abstrakcja, że on strzelił mi na słupek, na którym stał Crouch i Crouch tego nie obronił. Dobrze, ale z gol z dupy, nie? Ale gol z dupy. No, najlepsze jest McCabe, więc to dużo mówi. Gol. Karny? A co tu się stało niby? Dobra. Dobrze, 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 2-2. Nie, ale mi... O, a tak to jest szczerze, to jest definicja tej gierki. Jakby ktoś, jakby wyciąć tą akcję Bale'a i pokazać komuś za 10 lat, to każdy będzie wiedział, że to jest FC25. Jest, brawo Wini, brawo Wini. Ale on mi ucieka. Skurczybyk. Nie, więcej miałem pomocnikami biegać i w ogóle pomocnikami już nie biegam. Sztam? Zaryzykowane jest, 4-3 w 30 minucie. Kluivert? Nie, dobra, Kluivert jest do maści. Nie polecam nikomu tego Kluivert. Obrzydliwy jest Kluivert. Ale Figo fajny jest. No i na greenie jeszcze dołożone. Brawo Luis Figo. Spróbowałem, odhaczone jest, ale...
Wyszedł. Kurde. To dobra, to jeszcze jeden mecz z Kluivertem. Dobra, paczka z piłkarzem 8-7+. Okej, bez karty specjalnej. Dobra, i 3 razy 8-7. Też bez specjalnej? Chyba że w środku, no. W środku może być zawsze, bo ten... No, tak jak myślałem, Pickford. Dobra, składzik rywala. Emega i Mamardashvili, Foudi, Cafu, Prince na ataku. No i co teraz? O kurna, szczerze? Nie czułem tego strzału u niego. Dobra. No musisz to mieć, ale to się bramkarz przesunął, ale... Kluivert nie ma siły strzału. I Kluivert? No i teraz było co? No i kurde, i co? I co ja teraz mam zrobić, no? Gościu mi gówno grał, a teraz dwa gole mi ładuje, no. <laughs> Ale abstrakcyjny karny, ale widzicie, to jest właśnie ten Emega. Emega bez szopa. I to czuć. No i super, 3-1. Ale tu Wini. Pięknie, pięknie, 5-1. I Russo, pięknie, w końcu coś... I Wini. Uff. No, Bajla Wini, proszę cię, rób takie rzeczy na boisku znowu, błagam, wróć chłopie, no. Dobra, 7 wymian. 4, 8, 8, no, szukamy jakichś kart specjalnych, a później oczywiście wymiana 89. O, i mamy Hernandeza, no i on, proszę o Abili. Czy to prośba może zostać wysłuchana? Proszę o Abili. Błagam. Bombastar, no nie jest to szczyt marzeń. Jest, jest, to nie Futties, to urodzinówka, dobra, to skipnę. Mondonda, nawet nie wiedziałem, że on miał taką kartę. O, jest jakaś karta jeszcze na końcu dali. I Greats of the Game ikona chyba, nie? Chyba tak. Angerer 97, ale no overallek fajny. Będzie na Van den Vena rano. Winter, no to już. Eden Hazard, ej, w sumie? Fajny, fajny. A Edenem mi się tak fajnie grało w tym roku. Dobra, ostatnia szansa dla Kluiverta. W ostatnim meczu 2 gole, ale ogólnie to średni. Kurde, skipnąłem se skład. Oj, fajny strzał, kąśliwy, ale nawet nie wiem, co tam się stało. Wydaje mi się, że gościu trochę przyblokował. O, i Wini tak powinien na dupie jeździć w meczach, nie? No nie, no dobra, nie, ten Crouch jest jakiś obrzydliwy. Ja nie wiem, to była piłka do wyciągnięcia. Nie no, ten... Dobra, no tu Crouch raczej by się i tak... Dobry strzał to był, bo to był od słupka przy słupku, nie? Kluivert? Nie, nie, nie. O, ale mnie zrobił tym kaką. Pff, ale mnie porobił, szacun. Znaczy, wiecie, to, że ja przegrywam, to mnie to... Przegrać z lepszym to nie wstyd, nie? Wraca Teo, no to trzeba się pocić. W tej grze trzeba się pocić i tyle. Tu nie można sobie zagrać na chillku, to nie można grać kartami, które nie są meta. Bo jak grasz kartami, które nie są meta, to przegrywasz. Zobaczmy. Konate, okej, Lucy. Aj, nie zmieniłem bramkarza. Kurde, błąd. To tu się przegrywa mecze. To faul. Musi być, dobra. Brawo, brawo, Beckham, super. On ma takie podkręcenie fenomenalne.
No i Beckham wchodzi, mi dupsko ratuje, no pięknie. Ekstra. No i to jest akcja, i to jest akcja, 3-0, pięknie, ładnie to chodzi. O i teraz to jest meczyk, gdzie mi piłka spada pod nogi. Abstrakcja, nie? No i się odsunął, dobra, mamy. No ale no 7 meczy rano. No damy radę te 11. Trzeba być dobrej myśli. Dobrze, zobaczmy. Jeden z dwóch Futties na coś tam GOTG1, tak? Uwaga, od lewej. A, ej, to jest dobry pik. To nie jest to w takim razie, o czym ja myślałem. Dobra, ej, to jest fajne, dajcie. No ale fajnie było jednak te 11 winów wbić, żeby tego Rosickiego mieć. Kurde, tu nie ma FUT Champions. Czyli jedynego trybu, który gram regularnie. XD. <laughs> No to nieźle dali.